W patriotycznych utworach kryje się historia człowieka, który walczył o wolność. W cyklu Bohaterowie z naszego podwórka odkrywamy losy mieszkańców regionu sieradzkiego. Bohaterowie z naszego podwórka to wyjątkowy cykl. Cykl, w którym mówimy o 12 ważnych dla regionu sieradzkiego nazwiskach. Każdemu z nich poświęcamy odrębny odcinek, o każdym z nich będzie można posłuchać, a to z powodu inicjatywy podjętej m.in. przez członków kapeli PSP Sieradz, ze mną Jarosław Wasylik. Czym jest cykl Bohaterowie z naszego podwórka?
No, w dobie takiego śpiewania o różnych rzeczach, które są także tak jakimiś takimi nieważnymi, a my w pewnym już takim wieku jesteśmy, chcieliśmy zaśpiewać o czymś ważnym i pomyśleliśmy o takim cyklu właśnie, którego nazwaliśmy Bohaterowie z naszego podwórka. Pomysł powstał właściwie po nagraniu piosenki w zeszłym roku o Halinie Kolińskiej, naszej pani z Sieradza, pseudonim Średzka, która walczyła w Powstaniu Warszawskim, która przez wiele lat później po tym powstaniu, już mieszkając w Sieradzu, udzielała się i spotykała się z młodzieżą, opowiadała o tych swojej historii. Kolejną inspiracją była też przed laty napisana przez nas melodia do wiersza Polscy bandyci, którą zechcieliśmy zrobić do tego teledysk i Janek Pietrzak nas oprowadził po sieradzkim cmentarzu i wtedy mi się tak oczy otworzyły, ile tam jest wspaniałych postaci leżących i te postacie w tych Janka opowieściach po prostu one ożywały w naszych głowach i stwierdziliśmy, no dobrze, jest Średzka, są polscy bandyci, ale może byśmy zrobili sobie taki projekt, jest przecież tych bohaterów tylu. Te dwa...
No możemy powiedzieć, że to jest projekt patriotyczny?
Projekt patriotyczny na pewno, projekt też taki historyczny i edukacyjny.
Edukacyjny?
Właśnie do tego chciałem nawiązać, że myślę, że to będzie taka cykliczna, żywa lekcja historii dla sieradzkich szkół, dla sieradzkich szkół średnich. Tak to właśnie dzisiaj, tak to wymyśliliśmy, że właśnie koncerty będą dla szkół, również dla mieszkańców, więc poza tym te podcasty.
Śpiewacie, tak, śpiewacie o tych 12 bohaterach, ale żeby o nich zaśpiewać, musiały powstać najpierw teksty. I co ciekawe, tutaj powstały w zasadzie najpierw teksty poetyckie, które wy już z kolei próbujecie przełożyć, dodając do nich muzykę, przełożyć na piosenki, piosenki patriotyczne.
No.
To jest taka kooperacja, można powiedzieć.
No to początki nie były łatwe. Pomysł był pomysłem, ale jak od pomysłu do realizacji jest droga daleka. Więc rzuciłem hasło dziewczynom z grupy poetyckiej Desant. Oczywiście podjęły rękawice, przyjęły zaproszenie do tego projektu, natomiast oczywiście uprzedzały, że no nie pisały nigdy piosenek, to są wiersze, to są często takie białe wiersze, które no, w którym jeden wers ma, nie wiem, 17 sylab, a drugi ma dwie, czy może nie dwie, ale 6 czy 7, więc tego się nie da zaśpiewać po prostu, więc one uprzedzały, my mówimy, jakoś to będzie, spróbujcie dziewczyny, no i jakoś rzeczywiście tam zespół wspólnymi siłami coś tam powoli nam się zaczęło rodzić.
Zaproszenie do... I tu się zaczęła zabawa.
Różnie bywało, raz pisaliśmy muzykę, a potem próbowaliśmy dołożyć teksty, tak jak my to robimy, natomiast teraz dostaliśmy teksty i do tych tekstów musieliśmy dopisać muzykę. No to też tutaj jakby debiutowaliśmy w tej roli.
Sami tych utworów nie wykonujecie. Też.
A no tak, oczywiście do projektu zaprosiliśmy wykonawców kolejnych, no takich rodzinnych, gdzie tu sięgać najłatwiej, jak nie do rodziny. Więc w końcu odwiedzi nas na koncercie moja córka Magda, więc dwie piosenki zaśpiewała Magda Wasylik i ona też właściwie muzykę do piosenki o Halinie Kolińskiej napisała Magda, tekst napisałem ja, ta piosenka już jest, dlatego ją dołączyliśmy do tego projektu, bo jako taka zagwozdka, która rozpoczęła cały ten proces i potem wpadliśmy na ten pomysł.
Powstała wcześniej. Mhm.
No i napisała piosenkę teraz do nowego projektu, czyli piosenkę o Zofii Raźniewskiej, też o dziewczynie z Sieradza, która pochodziła z Sieradza, może niekoniecznie, ale w Sieradzu się wychowywała, a walczyła w powstaniu i tutaj jest jej tekst i jej muzyka i Marcina Żółtaszka, jej partnera. Także śpiewa też Zosia, recytuje Gosia Nowak, śpiewa Zosia Wasylik, żołnierz 15.
Śpiewa też Zosia, tak? Recytuje.
Sieradzkiej Brygady, zaśpiewa piosenkę o żołnierzu 31. Pułku Strzelców Kaniowskich sprzed lat, który tutaj stacjonował.
A sama kapela, jaki wkład pozostałych członków kapeli właśnie w powstanie tych utworów?
No, głównie teksty, muzykę, nad muzyką i aranżacją pracowaliśmy razem z gitarzystą, czyli ja i Witek Grzelczyk, ale zaraz zresztą prosto idę też na próbę i no te nasze spotkania są bardzo burzliwe i owocne i co próba, to nam wychodzi jakaś inna nieco aranżacja, więc to, tak, nie to jest, tak, dokładnie, tak.
No bo to powstaje od podstaw rzeczywiście, tutaj to nie są covery, to jest coś, co się po prostu rodzi na bieżąco.
Coś się rodzi i także burza mózgów jest jak najbardziej wskazana.
Mhm. To jest cykl, to jest projekt, któremu trzeba poświęcić trochę czasu, któremu trzeba poświęcić pewnie trochę finansów. Mieliście jakieś wsparcie?
Tak, napisaliśmy projekt o grant do Urzędu Miasta, dostaliśmy no, niecałą wnioskowaną kwotę. Za środki, które otrzymaliśmy, staramy się nagrać część tych aranżacji, część tych nagrań naszych w studiu nagrań oraz stworzyć do tego takie jakieś klipy, teledyski, no i przede wszystkim podcast, którego tutaj jesteśmy jakby jednym z elementów, czyli krótkie wprowadzenia, krótkie odcinki o danych bohaterach, bo piosenka w dwóch czy trzech zwrotkach nie odda historii tego bohatera, tego człowieka. Zresztą o bohaterach też nie powinniśmy mówić, bo umawialiśmy się z dziewczynami z klubu poetyckiego Desant, że w tych tekstach było jak najmniej patosu, jak najmniej takiego bohaterstwa, jak najbardziej pokazać takich zwykłych, prostych ludzi, którzy gdzieś tam w tą wojenną zawieruchę, czy powstańczą, czy pierwszej wojny, czy drugiej, czy wojny polsko-bolszewickiej zostali wplątani. I no, różnie, z różnym skutkiem to wyszło, no bo dla nas to są jednak bohaterowie i to w tych tekstach czuć i to wychodzi.
Podsumowując jeszcze, bo powstały teksty o każdym z tych bohaterów, każde z tych nazwisk ma jakby swój utwór, ale powstała też piosenka, która jest swego rodzaju klamrą dla projektu.
No tak, mamy to dokładnie. Jest taką piosenkę też napisałem, chociaż nie czuję się poetą, ale dołączyłem do grupy poetyckiej Desant, napisałem jedną piosenkę o Florianie Laskowskim póki co, no i tą piosenkę łączącą wszystkie nazwiska, trwa co prawda 6 minut, no ale 12 zawrzeć w jednej piosence to nie jest tak łatwo. Każdy ma tam poświęconą pół zwrotki, czy tam dwa wersy. No i no, piosenka jest jakby, no nie wiem, albo prologiem, albo finałem, no różnie zależnie jak to rozumieć, ale to jest piosenka, która jest takim pomostem łączącym. Tutaj jest fragment tego refrenu, do 12 wyliczamy, bohaterów przedstawiamy, tych z podwórka, z kamienicy, czasem tych z naszej ulicy, no bo rzeczywiście to nie jest duże miasto i tak jak się tak bliżej temu przyjrzałem, okazało się, że na przykład Józef Umiński, to ja byłem dzieciakiem wychowanym na 15 grudnia, dzisiejsza ulica POW i ja doskonale tego pana pamiętam. Ten pan mieszkał w domu obok naszego domu, natomiast był też kolejarzem. Mój tata był kolejarzem. Pamiętamy, moja mama doskonale pamięta pana Józefa.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia? Będzie kontynuacja?
No myślę, że będzie, jeżeli projekt się przyjmie, a pan Janek...
Bo poznaliście pewnie wiele więcej nazwisk, chociażby po współpracy z Janem Pietrzakiem.
No tak, pan Janek jest taką chodzącą encyklopedią i teraz się zastanawiamy, żeby ktoś nam nie powiedział, dlaczego tych 12, a nie innych. Jeżeli będzie okazja, będziemy mieli siłę i wenę i jakąś koncepcję, to będziemy pisać o kolejnych bohaterach z naszego podwórka.
I tego przede wszystkim życzymy. Bardzo dziękuję i zapraszamy do wysłuchania cyklu podcastów. O każdym z tych bohaterów będzie można dowiedzieć się czegoś ciekawego. Bohaterowie z naszego podwórka, a ze mną właśnie o nich Jarosław Wasylik z kapeli PSP Sieradz.
Dziękujemy i zapraszamy.